Cześć, witam Was. Dzisiaj zajmę się laserem od Creality, Creality model Falcon dwa o mocy czterdziestu watów. Jest to laser LEDowy, więc jeżeli interesuje Was temat grawerki laserowej, laserów LEDowych, to zapraszam na dalszą część materiału. Jak widzicie, ja tutaj laser już mam złożony. Za chwilkę będę chciał go uruchomić, ale najpierw przejdźmy przez ten cały etap montażu. Tak więc zapraszam. No, całość są to wszystkie elementy potrzebne do takiej komfortowej pracy. Creality Falcon dwa z laserem o mocy czterdziestu watów, podstawka pod elementy, które się będzie wycinało oraz dedykowana przystawka rotacyjna, która umożliwia wypalanie na owalnych, okrągłych przedmiotach. Tutaj już nie będę przedłużał i zabieramy się krok po kroku za składanie tego w jedną całość. Zapraszam.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Swear to Out, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Ok, laser już jest złożony. Chciałem Wam jeszcze kilka rzeczy powiedzieć na temat montażu tego lasera, moich odczuć związanych właśnie ze składaniem tego urządzenia w jedną całość. Sam laser przychodzi praktycznie, no powiedzmy w dziewięćdziesięciu procentach złożone. Wymagało jedynie wkręcenia nóżek, założenia głowicy lasera, podpięcia przewodów z pompki, podpięcia przewodu tutaj do zasilania lasera, podpięcia pompki i tak naprawdę urządzenie już jest złożone, więc konstrukcja jest naprawdę fajna, mocna, stabilna. Jest to gruba blacha, przypuszczam, że jest to anodyzowane, bądź też jak to woli anodowane aluminium. Wszystko ładnie już jest pospinane, pozabezpieczane przewody, aby tutaj się nie poniewierały niepotrzebnie. Na wszystkich osiach, czyli na osi X i na osi Y mamy krańcówki. Bardzo fajnie jest zrobiony system napinania paska. Pasków nie napinałem, tak jak wyciągnąłem z pudełka, tak zostawiłem, ale bardzo łatwo można sobie tutaj dojść. Z drugiej strony mamy śrubę na imbusie i bardzo łatwo możemy te paski z czasem, jeżeli będzie taka potrzeba, naciągnąć. W zestawie mamy dwuetapowe nóżki. Jeżeli urządzenie będzie nisko, bez tej podstawki do cięcia, to możemy dać tylko na tej jednej nóżce z gumką, ale jeżeli chcemy dać po prostu laser wyżej, bądź w tym przypadku jak ja, dałem sobie dedykowany stolik pod cięcie od Creality, gdzie on ma takie dodatkowe gumowe występy i przez to cała ta kratka jest podniesiona ponad płytę, ma poprawić odprowadzanie dymu po cięciu właśnie laserem, to wtedy dajemy dodatkowo takie przedłużki na nóżkach. One też zresztą będą potrzebne, gdybyśmy chcieli grawerować przedmioty owalne taką specjalną przystawką, ale o tym powiem później. Prosty panel do sterowania, jak w drukarce praktycznie, czyli mamy nasze kierunki, home, czyli bazowanie w punkcie zero, frame, czyli wyznaczanie kratki obszaru, w którym możemy używać lasera. Urządzenie może działać w obszarze czterysta na czterysta piętnaście milimetrów, jak dobrze pamiętam. Kolor bardzo ładny, szary, popielaty mat, bardzo fajnie to wygląda. Z tej strony mamy włącznik, gniazdo zasilania urządzenia, port U S B do komunikacji z komputerem, z laptopem, gniazdo na karty microSD. Z drugiej strony z kolei mamy gniazdo zasilania pompki. Fajne jest to, że grawer umożliwia pełne sterowanie tą pompką, czyli możemy dodatkowo podkręcić jej możliwości albo po prostu zmniejszyć jej możliwości, żeby tego powietrza wydostawało się mniej bądź więcej. Sama głowica lasera jest też bardzo ciekawa. Jest to naprawdę bardzo fajnie rozwiązane. Możemy ustawić sobie przyciskiem tryb pracy Precise bądź Normal oraz mamy z przodu dodatkowe kontrolki informacyjne, co się dzieje w tym momencie z laserem i to mi się naprawdę podoba. Miałem tych laserów kilka i naprawdę tego brakowało. Pierwsza kontrolka wskaże nam, czy do głowicy dochodzi powietrze, czy tego powietrza jest dużo, czy tego powietrza jest mało. To też jest bardzo fajne i ciekawe. Jest to sygnalizowane komunikatami świetlnymi, żółty, zielony bądź czerwony. Tak samo jest, jeżeli chodzi o komunikat z pożarem. W zależności od zaistniałej sytuacji będzie się zaświecała odpowiednia kontrolka. I tak samo jest to bardzo fajna rzecz, że mamy tutaj informację o stanie czystości soczewki. Te komunikaty są bardzo proste, ale za tym stoi bardzo duża wygoda. Tego do tej pory nie widziałem w poprzednich moich laserach. Mamy tutaj na kluczyku on-off, tak żeby szybko odciąć, oraz obowiązkowo przycisk stop. Gdyby cokolwiek się tutaj złego działo, musimy to nacisnąć. Laser ma się zatrzymać. W zestawie mamy okulary. Proponuję zawsze te okulary mieć, mimo że mamy tutaj taką osłonę przeciwodbiciową, jeżeli by tam tutaj laser przebił się, to i tak zalecam te okulary zawsze mieć przy sobie, mieć założone, zanim przystąpimy do pracy przy urządzeniu. Tutaj, jak widzicie, jest zastosowany taki stolik dedykowany dla Creality pod ten dokładnie model. On jest troszeczkę większy niż obszar pracy lasera, ale tak powinno być, ponieważ mamy tutaj jeszcze dodatkowo ramkę. Po co są te stoły? Po to, żeby zwiększyć jakość cięcia. Jeżeli postawimy jakiś element na płasko, bez żadnych wentylacyjnych otworów takich, czyli mamy płaską powierzchnię, kładziemy tutaj element do cięcia, podczas cięcia wydzielają się gazy, które po prostu osmalają materiał. Chodzi głównie o to, żeby gazy czy też spaliny, które powstają podczas całego procesu cięcia, łatwo się wydostawały spod materiału. Dodatkowo tutaj widzicie, Creality zastosowało coś takiego, takie gumowe nóżki i ten stół jest dodatkowo podniesiony jakieś dziesięć do piętnastu milimetrów, przez co te spaliny jeszcze lepiej się wydostają spod obrabianego materiału. Naprawdę taki stół warty jest zakupu. Fajne jest to, że dostajemy tutaj od Creality taki stolik kalibracyjny, czyli podkładamy sobie tutaj i opuszczamy głowicę do momentu, aż oprze się nam na tym schodku. Mamy tutaj trzy schodki. Jeżeli materiały, które będziemy ciąć, mają grubość do trzech milimetrów, używamy pierwszego schodka. Jeżeli materiały mają grubość maksymalnie sześć milimetrów, to tego drugiego schodka, a jeżeli materiały są grubsze niż sześć milimetrów, to używamy ostatniego schodka. Zakres pracy tego lasera, możliwości w zależności od materiału, jakie możemy przeciąć, też Wam gdzieś tutaj wrzucę. Tutaj mamy skrzyneczkę narzędziową od Creality, wszystkie przedmioty tutaj mamy wylistowane, kluczyk już zamontowałem w urządzeniu, dodatkowe rzepy do organizacji przewodów, pęseta, kluczyki, chusteczka do przecierania, soczewki, zapasowa soczewka, karta microSD, z czytnikiem. Karta jest, jak widzę dobrze, ośmiogigowa. Przejściówka z portu U S B C na pełny port U S B, więc to są rzeczy, które są dodatkowo dostarczone przez producenta. Trzy formatki ze sklejki, jak dobrze widzę, o grubości dwóch milimetrów. Do zabawy na samym początku, do testowania. Potem musimy sobie już kupować w swoim własnym zakresie. Grawerka ma swoje możliwości. Jest to zamocowany dosyć mocny laser, jeden z najmocniejszych laserów L E D owych dostępnych w tego typu urządzeniach domowych. Spokojnie możemy sobie nadawać kolory, więc jeżeli mamy taką formatkę kwasową, możemy tam wygrawerować jakiś obraz w kolorze. Dodatkowo w laserach dobrze jak jest zamontowany asystent powietrza, czyli ten cały system służący do nadmuchu powietrza. Możecie zerknąć na kanale z laserem Longer, gdzie używałem sprężarki, używałem pompki i robiłem testy przy grawerce, robiłem testy przy cięciu. I z moich testów wynikło bardzo jasno, że podczas cięcia naprawdę robi robotę. Dzięki asyście powietrza cięcia są dużo czystsze. Zapraszam też na moją stronę, gdzie założyłem zakładkę powiązaną właśnie z tym laserem. Tam będę starał się aktualizować wszystkie informacje o tym urządzeniu, też tam skupić jak najwięcej informacji, aby było Wam łatwiej, jeżeli byście się kiedykolwiek zdecydowali na taką grawerkę. Też tam będą aktualizacje związane z projektami, bo zamierzam na pewno w przyszłości robić jakieś projekty na to urządzenie i też będę na swojej stronie te projekty udostępniał. Myślę, że ten temat będę dalej rozwijał po nowym roku. I przejdźmy może do tematu już samego oprogramowania. Programów do obsługi grawerek, laserów jest kilka i coś na pewno można dla siebie wybrać z tych darmowych. Ja jednak skupię się i w tym materiale, i w przyszłych materiałach na jednym oprogramowaniu, czyli Lightburn. Ma masę możliwości i bardzo fajnie się na tym oprogramowaniu pracuje. Nie jest to bezpłatne oprogramowanie, ale myślę, że jest to do przełknięcia. Ja kupiłem licencję za sześćdziesiąt dolarów i to wygląda tak, że na początku się płaci za licencję, ona jest dożywotnia, nie trzeba nic potem odnawiać i tak dalej. Jedyne co, to aktualizacje działają na rok od momentu zakupu. Po tym okresie oprogramowanie dalej normalnie działa, ale nie mamy już dostępu do nowych aktualizacji. Możemy ją odnawiać w każdym momencie i to odnowienie już kosztuje pięćdziesiąt procent ceny, czyli płacimy trzydzieści dolarów i znowu odnawiamy na kolejny rok. Co więcej, jest to tak skonstruowane, że jedna licencja odpowiada za dwa komputery, czyli możemy na przykład kupić jedną licencję i zainstalować na dwóch komputerach jednocześnie, albo możemy się z kimś ze znajomych, z kolegów złożyć po połowie i zainstalować tą licencję na dwóch komputerach i też to będzie bardzo fajnie działało. Ja tutaj przed chwilką zaktualizowałem do najnowszej wersji jeden siedem zero trzy. Prosi mnie tutaj o dodanie urządzenia. Przed podłączeniem zasilania upewniamy się, że tutaj mamy na off. Przycisk bezpieczeństwa mamy wciśnięty. Zasilanie podłączone, na zasilaczu świeci się zielona dioda. W pierwszej kolejności mamy tutaj przycisk na boku urządzenia. Włączamy zasilanie. Następnie na kluczyku ustawiamy na on i zwalniamy przycisk awaryjny.
Jak widzicie, urządzenie się uruchomiło. Jest dosyć głośne, ponieważ wentylatory chłodzące laser w środku, czyli ten układ soczewek, ten cały system, pracuje od samego początku tak, aby uniemożliwić przegrzanie się głowicy. Jak słyszeliście, po chwili od uruchomienia wyłącza się wentylator i to powiem Wam, że też jest bardzo fajne, ponieważ miałem poprzednie lasery i wentylator nawalał cały czas. Czy urządzenie pracowało, czy nie pracowało. Najwidoczniej urządzenie wykrywa, że nie ma obciążenia, mamy power wyłączony i przestaje pracować wentylator, to jest na plus. Kolejna sprawa, informacja, że z soczewką jest wszystko w porządku, nie ma tutaj zagrożenia pożarem oraz miga nam kontrolka od powietrza, ponieważ nie ma pracy pompki w tym momencie, więc jak najbardziej poprawnie wskazuje, że brak pracy pompki. Ok, spróbujmy sobie ją zbazować. Naciskamy przycisk Home. Jak najbardziej wszystkie czujniki krańcowe działają, zarówno na osi X, jak na osi Y. Grawerka się w tym momencie ustawiła w punkcie zero. Tutaj już podpiąłem przewód U S B, tak więc czas go wpiąć do laptopa. Tutaj na razie nic się nie dzieje, ale mamy taką opcję jak znajdź mój laser. Zobaczymy, czy to zadziała. Wykryło poprawnie urządzenie, robimy dodaj, nazwiemy go sobie Creality Falcon dwa. Tutaj obszar roboczy fajnie od razu wykryło prawidłowo, nic tutaj nie wpisywałem. Przy longerze pamiętam musiałem wpisywać z ręki. Punkt początkowy lasera. Chodzi o to, w którym miejscu bazuje się głowica. Jeżeli mamy z tej strony lewy narożnik z przodu, gdyby to było z tej strony, to byłby prawy narożnik z przodu. W naszym przypadku jest to przód, lewa strona. Wszystko tutaj się zgadza, klikamy Finish i nasze urządzenie jest już dodane. Dzisiaj nie będę się zajmował omawianiem tego oprogramowania. Zrobię szybkie grawerowanie, ponieważ chcę Wam pokazać, jak wygląda takie grawerowanie zaraz po uruchomieniu urządzenia. Zresztą sam też jestem ciekawy. Wybrałem sobie tutaj taki zestaw grafiki. Mam już ustawione trzy procesy. Pierwszy proces ma zaznaczyć obrysy tej grafice. Drugi proces ma zrobić jakby wypełnienie, a trzeci proces ma zrobić cięcie. I w tych procesach się ustawia zarówno moc, jak i prędkość i ma to znaczenie. W zaznaczaniu krawędzi i wypełnieniu powietrze jest wyłączone, na ostatnim cięciu powietrze jest włączone. Oczywiście bezwzględnie zakładamy okulary i ja też to zrobię. Zanim przystąpimy do całej zabawy, kładziemy sobie tutaj deseczkę docelową, na której będziemy robić grawer. Podkładamy podstawkę pod samą głowicę. W moim przypadku jest to bardzo cienka sklejka dwumilimetrowa, więc schodek ustawiłem ten największy. Dla materiałów maksymalnie do trzech milimetrów. Po ustawieniu schodek zabieramy. I ok, zanim przejdziemy do dalszych kroków, po pierwsze ruszyliśmy głowicą przy ustawianiu i maszyna w tym momencie nie wie, gdzie jest punkt zero. Więc w pierwszej kolejności klikamy sobie bazowanie, tak?
Maszyna nam się ustawia. Aby dobrze wcelować się w nasz materiał, na którym chcemy grawerować, robimy tak zwane kadrowanie. Jak widzimy, laser jest poza obszarem naszej płytki, co oznacza, że nasz rysuneczek jest za duży. Ja na potrzeby testu go zmniejszę, tak żeby nam się spokojnie zmieścił i naciskamy kadrowanie jeszcze raz. Bez problemu powinien się zmieścić i nie zostaje nic więcej jak zapuścić cały proces. Naciskamy start, oczywiście okulary zawsze na głowie. Jak widzicie, laser sobie już działa. I proces cięcia grawerki został zakończony. Troszeczkę się nadymiło, jak widzicie. To, co mówiłem, dlaczego nie wolno tego robić w zamkniętych, niewentylowanych pomieszczeniach. Ja za chwilkę wrócę, ponieważ niezdrowo jest przebywać w takich oparach. Przewietrzyłem sobie pomieszczenie, więc wróćmy do naszego projekciku. Wygląda to jak wygląda. Widać, że są przepalenia na napisach, czyli za duża moc, za mała prędkość, tak samo przy cięciu. Jak na pierwszy raz na ustawieniach z czapy jest naprawdę spoko. Jak widzieliście, podczas samego procesu cięcia wydobywało się masę dymu, ale to było bardzo dobre, ponieważ ten dym nie kumulował się pod obrabianym materiałem. Jak widzicie, sama sklejka z drugiej strony jest czysta, mimo że moc była za duża i grawer szedł za wolno, to dzięki temu, że była asysta powietrza i ta podstawka jest odsadzona od stołu, to cięcia są naprawdę czyste. Można dokupić takie dodatkowe akcesorium. To akurat jest dedykowane od Creality również. Ono umożliwia grawer na owalnych przedmiotach. Jego montaż jest dosyć prosty. Tutaj mocujemy sobie nasz przedmiot z jednej strony, z tej strony dociskamy. Mamy w zestawie taki przewód. Ten przewód z jednej strony wpinamy do urządzenia, z drugiej strony wpinamy w naszą oś Y, czyli w tą oś, która pracuje nam w tym kierunku. Dlaczego tak jest? Ponieważ podczas grawerki na owalnym przedmiocie ten ruch nam nie jest w ogóle potrzebny, tak? Nam jest potrzebny ten ruch. Wypinamy przewód odpowiedzialny za ruch tej osi. W to miejsce wpinamy nasze urządzenie. Zaznaczamy odpowiednie funkcje w programie do obsługi, że urządzenie przejmuje tak jakby pracę tej osi w jednym z kierunków. Jeżeli ktoś ma potrzebę grawerowania na jakichś takich owalnych, okrągłych przedmiotach, to to jest naprawdę bardzo fajne akcesorium. Kolejną rzecz, którą mam do tego lasera, to jest obudowa. Ona jest również firmy Creality. Jest to bardzo prosta konstrukcja. Mamy w zestawie Rurki, kątowniki do łączenia tych rurek, elementy stelażowe, wszystkie rurki potrzebne nam do wyciągu powietrza. Jest to bardzo też fajna opcja, ponieważ można sobie zabudować laser. Też będę chciał z niej skorzystać przy budowie stanowiska, które planuję, jest w sąsiednim pomieszczeniu. Mam tam już wstępnie przygotowane miejsce. Będę chciał wydrukować kilka elementów związanych z wentylacją. Będzie tam zamontowany duży wentylator wyciągowy. Sam laser będzie zamknięty prawdopodobnie w tej obudowie, jeszcze nie wiem na sto procent. Wszystko wyjdzie w trakcie. Bardzo się cieszę, że w końcu znalazłem czas, aby się za ten temat zabrać, a naprawdę bardzo mi się przyda w różnych projektach, które bym chciał w przyszłości Wam pokazywać na kanale. Ten materiał nie jest materiałem związanym z samą już pracą lasera. Chciałem Wam tylko pokazać, jak się prezentuje takie urządzenie, jakie ma możliwości, jak wygląda cały proces składania i jaka jest jego jakość. Według mnie to urządzenie na tą chwilę ma wszystko, co powinno mieć urządzenie do grawerki laserowej. Moc czterdzieści watów naprawdę jest wystarczająca, aby zaspokoić zdecydowaną większość potrzeb osób, które by chciały pracować w różnorakich materiałach. Oczywiście stali tym nie potniecie, ale to nie takie urządzenie służy do cięcia w stali. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Po nowym roku będę chciał ten temat kontynuować, jak tylko uda mi się zbudować komorę na to urządzenie, dokończyć cały ten projekt zamknięcia tego i wentylacji urządzenia, tak żebym mógł sobie bezproblemowo je użytkować. Wrócimy do tematu, będę chciał Wam pokazać na pewno od początku, jak zacząć przygodę z tym oprogramowaniem, ponieważ specjalnie po to kupiłem licencję. Będę Wam pokazywał, ale też jednocześnie razem z Wami się będę tego uczył. Jeżeli materiał Wam się spodobał i ma jakąkolwiek dla Was wartość, zostawcie komentarz, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli uważacie, że materiał nie ma jakiejś większej wartości i Was nie interesuje, również zostawcie komentarz. To jest dla mnie informacja, czy materiały, które Wam pokazuję, są dla Was przydatne, czy dla Was są nieprzydatne. Dzięki Wam ślicznie za uwagę i do usłyszenia w następnych materiałach. Hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I Seed to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now.